Hej, witajcie w trzynastym odcinku Square Story. Mam nadzieję, że to nie będzie dla nas pechowy odcinek. I zaraz wam pokażemy to, co mamy zamiar.
No, dzisiaj w sumie będzie krótko, tylko ponieważ tak jak było w poprzednim odcinku, pokażemy, w sumie pokażę wam mój domek.
Krótko, tak relaksacyjnie. Tym razem wgraliśmy dobre teksturki. Już widać domek.
Tak, dobra. Już idę, bo poszedłem w złą stronę, do latarni.
Brawo.
To jeszcze nasze
Chciałbyś tam mieszkać.
wypociny.
Wypociny, tak.
No co?
Cudowne arcydzieło.
No dobra. Dobra, chodź.
Chodźmy, chodźmy.
Tu się nic nie zmieniło. Schodki.
Dojście jak wcześniej.
W sumie to już mogliście zobaczyć w intrze poprzedniego odcinka domek. Bo, bo było w środku nie, ale było zdjęcie, nie?
No w sumie, ale w środku nie było.
Tu drzewko posadziłem.
No ale
No dobra, wchodzimy.
fuć, fuć.
Tu w ten przód domku to jest w sumie zrobione tylko po to, żeby ładnie wyglądał.
Ładnie się wkomponował w ten, w ścianie.
Tak. Oczywiście muszę za to podziękować chomikowi, bo on to zrobił.
<laughs>
A tylko przód.
Tylko przód.
I to zrobił jeszcze z kobla. Musiałem wszystko na drewno zamieniać.
Musiałem zamienić.
Tak.
Ja mam akurat przy sobie, no to co?
A, no, tu jest tak. Tu taki salon. Salon.
Salon. Jest telewizor.
Salon. Jest telewizor. Jest woda.
Jest zombiak.
Gdzie?
<laughs> Nie wiem, słyszałem.
Nie wiem gdzie. No.
No słyszę zombie. Widzę.
O. Dobra. Inaczej. Tu jest telewi- telewizor. Jeju, tu jest sypialnia.
Ciao.
Dobra.
A telewizor możesz zrobić w sypialni. Jak się walniesz w łóżeczku i...
No mam przecież klipera.
Creepera. To jak ty będziesz oglądał stopami?
No.
<laughs> Dobra, chodźmy dalej.
No, tu jest... No, tu ładna ściana, obrazy takie. Tu, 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 tu gdzie są te płotki, na początku była ściana, ale to trochę za dużo tej ściany. Za mało, za mało miejsca.
Dobra, nie tłumacz się, pokazuj dalej.
No, magazyn razem z fabryką.
Jak z fabryki.
O, no, no, piecyki są, nie?
No to co to ma do fabryki?
Nie wiem. Dobra, nieważne.
I wyjście na nasz aquapark. Praktycznie.
Tu, tu nie ma wyjścia. To jest taki spe...
No wyjście, no rany.
szklany taki, nie?
No, pokazanie.
No, tak specjalnie.
Tarasie prawie.
Taki ładny, o. Sam to wymyśliłem.
No.
A tu przejście na drugą stronę.
Tak, tu jest moja farma zboża. I no i co? No i wyjście z drugiej strony do aquaparku.
No. Który jeszcze nie jest skończony.
Tak.
Brakuje nam sił. Męczarnia. No i co?
No, no i chyba tyle.
Tyle. Pokazaliśmy to, co chcieliśmy pokazać. W następnych odcinkach, no co? Pewnie będzie zamek, który pewnie już kilka osób nie może się doczekać.
No, na pewno.
No i co?
No i idziemy kończyć.
Będziemy kończyć. Nie ma co przedłużać.
Domek pokazany to.
Jest dobrze. No i co?
Tak, dzisiaj w ogóle miał być taki luźny odcinek po wczorajszym.
Tak, dla nas luźny, bo wczoraj się już wypociliśmy. Mieliśmy dosyć.
Tak.
A teraz delikatnie. No i co?
No, kończymy.
Kończymy. No to na razie.
Na razie, hej.